Polskiej polityce przeżywamy pewien czas niespodzianek, możemy tak to chyba nazwać, bo mamy do czynienia z dosyć niespodziewanym kołem ratunkowym rzuconym w kierunku Glapińskiego ze strony, której moglibyście się naprawdę nie spodziewać. Do tego wszystkiego mamy niezwykle skuteczną, jak się okazuje, strategię PiSu na inbę wiatrakową, która doprowadza teraz tak naprawdę do dużych problemów, jakie ma opozycja, która zaraz będzie rządzić, bo wiadomo, tak, jeszcze parę dni, zanim Donald Tusk formuje rząd, ale jednak gdzieś tam nazywamy ich już rządzącymi. A także pizza zamówiona przez Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, która mogła kosztować dwadzieścia dwa miliony złotych, ale nie będzie kosztować dzięki zmianom w prawie, które PiS wprowadził do początku roku. Więc też takie trochę no, niespodziewane koło ratunkowe w tej sytuacji. Zapnijcie pasy, bo na tym rollercoasterze polskiej polityki będziemy teraz zjeżdżać bardzo szybko w dół. Cóż za metafora. Zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby być na bieżąco i słyszeć takie metafory. Będą wam się filmy wyświetlać. Serdecznie dziękuję patronom. Lećmy do materiału. Zacznijmy od strasznie śmiesznej inby, bo widzicie, opozycja kiedy startowała w wyborach, no to bardzo dużo mówiła o stawianiu ludzi z PiSu przed Trybunałem Stanu, tak? To były obietnice, które pojawiały się często, tutaj głównie Koalicja Obywatelska, ale też inne partie coś o tym wspominały. Ogólnie rzecz biorąc, narracja była taka, że będziemy stawiać przed Trybunałem Stanu. Tam było mówione, że nawet prezydenta postawimy przed Trybunałem Stanu, ale jak wiadomo, powyborcza rzeczywistość trochę zweryfikowała te wszystkie tezy i pomysły. No i wiecie, okazało się, że no, ciężko z taką ilością głosów kogokolwiek przed ten Trybunał Stanu postawić. Ale czy to znaczy, że nikogo nie da się postawić przed Trybunał Stanu? No nie do końca. I dać się da. Bo widzicie, z Trybunałem Stanu jest tak, że do postawienia przed nim różnych osób o różnych funkcjach w państwie potrzeba różnej ilości głosów. No i w takim najniższym brakecie punktowym, czy tam głosowym nazwijmy to, znajduje się między innymi szef Narodowego Banku Polskiego, czyli w tym wypadku Glapiński. To z kolei oznacza, że znanego stand-upera dałoby się przed nim faktycznie postawić już przy głosach, którymi opozycja w tym momencie dysponuje. No to wiecie, sprawia, że jest to realny scenariusz. No i teraz tak, wyszedł sondaż niedawno, ponad pięćdziesiąt procent, około pięćdziesiąt trzy procent społeczeństwa gdzieś tam jest zdecydowanie na tak albo na tak przy stawianiu Glapińskiego przed Trybunałem Stanu, więc nawet macie poparcie większości społeczeństwa. Do tego moglibyście spełnić swoją obietnicę, że kogoś tam postawicie, nie? Zawsze jest jakaś szopka. Do tego wszystkiego zdobywacie super ważną rzecz, którą jest odsunięcie Glapińskiego od faktycznego urzędowania, chociaż na czas tego całego procesu, który będzie się dział, a to jest jakiś tam plus z perspektywy opozycji, biorąc pod uwagę, że Glapiński na swoim stanowisku zostaje do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, no bo tak mu wypada kadencja. Do tego wszystkiego jeszcze niedawno pojawiły się informacje o tym, że jego taka rada doradców zamienia się trochę w przechowalnię ludzi z PiSu i bardzo rozszerza swoje grono, tam się zarabia niezłe pieniądze, można kogoś, wiecie, wiernego partii przetrzymać, no i tam pojawiają się informacje, że to się właśnie zaczyna dziać w tym momencie, czy już tak naprawdę się zaczęło. Ogólnie rzecz biorąc, z perspektywy opozycji istnieje dużo politycznych powodów i politycznych argumentów za tym, że Glapińskiego można by przed ten trybunał stawiać. Tam nawet Ryszard Petru mówił, za co konkretnie można by go stawiać przed ten trybunał. Zostawmy to mimo wszystko, ale ogólnie pomysł jest. Dla samego politycznego wydarzenia z perspektywy opozycji nawet warto, nie? Więc jakby spoko, te pomysły się pojawiają, są coraz głośniejsze. Tu się dzieje rzecz niespodziewana. No ale widzicie, Glapiński coś przeczuwał i wysłał pismo do Europejskiego Banku Centralnego. I Europejski Bank Centralny został zapytany przez Glapińskiego, czy tam właściwie no przez cały N B P, że Słuchajcie, jest taka sprawa, bo oni chcą mnie, wiecie, tak jakby przed Trybunał Stanu dawać i tak dalej, a no wiecie, ja mam tutaj obiecane, że jestem niezależny politycznie i wiecie, w ogóle to jest taka polityka unijna, że ja mam być niezależny, a jak oni chcą mnie stawiać, no to to jest, wiecie, walanie mnie z pozycji na jakiś czas chociaż, dlatego to jest wywieranie na mnie nacisków i tak dalej, więc oni w ogóle chyba nie mogą tak robić, prawda? Droga Unia Europejska, a konkretnie Europejski Banku Centralny. No i pani prezes odpisała na tę wiadomość z takim, no w sumie tak, no, no jakby, no my, ja jestem bankier, ty jesteś bankier, także my jesteśmy bankierzy, my się trzymamy razem, więc jakby w sumie troszeczkę masz rację, no że tak jakby faktycznie musicie być oddzieleni. Do tego wszystkiego w sumie, no wiesz, no jak to zrobią, no to tak nie, nie mogę zakazać, ale możesz to skierować do jakby unijnych sądów, no i wiesz, tam to mogą rozpatrzyć, no jakby ja nie wiem, jaki będzie werdykt, ja nie wiem, co się stanie, ale ogólnie to jak najbardziej możesz kierować i bo, bo my tutaj no trochę stoimy za tobą w tym wszystkim. Całkiem niesamowite, jak się na to zastanowicie, bo właśnie dochodzi do sytuacji, w której no gdzieś tam Glapiński jest powiedzmy no upewniany w tym, że wszystko jest git przez Unię Europejską w jakimś stopniu, co jest dosyć zaskakujące, aczkolwiek też dla jasności no nie wygląda jak takie, wiecie, jakieś bardzo spoufalanie się, tylko bardziej jak kwestia tego, że no tak, no zgodnie z prawem w sumie faktycznie to może być jakiś tam nacisk. No w sumie jak każdy możesz napisać do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, więc jakby no wiesz, no to się rozpatrzy, nie? To nie jest dla jasności powiedzenie wprost, że jakby tak, absolutnie jakby nic się nie stanie, ale z drugiej strony jest to zabawne, jak się na to zastanowicie, że Glapiński, który jest jedyną osobą, którą realnie można postawić przed Trybunałem Stanu, może być przed nim uratowany przez Unię Europejską. To jest jakiś taki straszny chichot historii, który niesamowicie nas bawi. <laughs> Ale w każdym razie my jesteśmy naprawdę ciekawi, czy gdzieś tam nowo wybrany rząd, który niedługo powstanie, za jakiś czas nie zdecyduje się na taki krok, jak właśnie próba no tutaj walki z Glapińskim za pomocą tych narzędzi. No tak jak mówimy, wydaje się być to bardzo, ale to bardzo pozytywne z ich perspektywy zagranie. Oczywiście zostaje element tego, że może być to okrzyknięte właśnie taką, wiecie, próbą zamachu na człowieka, który ma jeszcze kadencję i tak dalej, i być to takim kolejnym, kolejnym argumentem dla PiSu. I możecie uznać, ale jakie to ma znaczenie. Wydaje mi się, że ma i o tym mówi cała druga historia, którą dla was mamy. Bo ustawa wiatrakowa, szczerze, trochę chyba zaskoczyła nas tym, jak głośną sprawą się stała. W tym momencie wiemy już, że ustawa wiatrakowa w ogóle wypada. Ustawa wiatrakowa. Jeśli ktoś nie widział ostatniego filmu, to w kilku zdaniach jest taki trend, tak naprawdę to nie jest ustawa wiatrakowa, tylko to jest ustawa dotycząca mrożenia cen energii na przyszły rok. Nie no, czyli wiadomo, sprawa ważna, potrzebna, sprawa, która dla tej nowej większości była rzeczą ważną, żeby pokazać, prawda, że tutaj wiecie, to nie jest tak, że wracamy do polityki zaciśniętego pasa i tak dalej, czym groził PiS, nie? Więc jakby ważna sprawa. Ale w ramach tej ustawy była wrzucona wrzutka, tak to nazwijmy, o wiatrakach i cała ta kwestia, że te wiatraki mogą być budowane bliżej. Tłumaczyliśmy to w ostatnim filmie, bez znaczenia. W każdym razie ta kwestia została bardzo, ale to bardzo mocno podniesiona przez PiS. Doszło do tego, że w sumie tam ludzie zaczęli się trochę wkurzać i wybuchła mała aferka, tam pogubili się ludzie, zaczęto odsyłać dziennikarzy od jednej osoby z partii do drugiej, żeby się tłumaczyła. Nikt nie chciał wziąć na siebie odpowiedzialności, każdy przekazuje tego gorącego ziemniaka gdzieś dalej. No i przechodząc teraz do nowych rzeczy, ten zapis zostaje z tej ustawy wyrzucony. Podobno sam Donald Tusk zalecił, żeby to wywalić. To gdzieś tam na komisjach zostanie wywalone i tak dalej. Więc oficjalnie Politycznie mamy do czynienia z kapitulacją i wycofaniem się ze swoich planów. Co prawda PiS się na tym nie zatrzymuje, PiS stwierdza, że leci dalej, po tym jak tą aferę rozkręcił, właśnie o tym dosłownie zaraz. Teraz prokuratura w Warszawie zaczyna śledztwo w sprawie płatnej protekcji i tam jeszcze innych rzeczy, na przykład związanych z tym, że przez to, że w tej ustawie było zapisane, że Orlen ma ponieść koszty tego zamrożenia cen energii, no to tam wiecie, na giełdzie zrobił się syf, no i jakby, że czy ktoś na tym nie zarobił. Różne rzeczy mają być sprawdzane, w każdym razie prokuratura wszczyna śledztwo, żeby tą sprawę zbadać. PiS w ogóle domaga się komisji śledczej w tej sprawie, do tego wszystkiego jeszcze. I ogólnie zrobiła się z tego pierwsza poważna inba tego rządu, który jeszcze nie zaczął rządzić. Za namowami, które były w komentarzach, uruchamiamy inbometr na tą kadencję. Oczywiście na następne, jak będziemy dalej istnieć, też będziemy je robić. W naszej opinii pierwsza inba, którą tutaj wrzucamy, więc prawda, pierwsza. Super. W każdym razie, zatrzymajmy się na chwilę nad tym, żeby docenić to, jak dobrze PiS to rozegrał. W takim sensie, słuchajcie, jesteśmy naprawdę zaskoczeni, że ta afera wybuchła aż tak mocno. Na to składa się wiele czynników też zewnętrznych, na przykład to, że obecnie jest trochę taki spokojniejszy okres i w sumie, no wiecie, nic tego nie przykryło jakoś bardzo mocno, no bo, no wiadomo, tak, no ten rząd, który rządzi, to, to nie rządzi, ten rząd, który ma rządzić, to jeszcze nie zaczął rządzić, więc jakby jesteśmy w takim okresie, w którym mało się stosunkowo dzieje, więc ta afera faktycznie mogła się mocno przebić. Ale nie zmienia to faktu, że w naszej opinii PiS nieźle rozpykał sobie opozycję, większość rządzącą obojętnie. PiS rozpykał drugą stronę. No bo w sumie wiecie, wybrali dobry temat, tak? Znaleźli jakąś dobrą rzecz, przylepili się do niej bardzo mocno, zrobili o niej bardzo mocny przekaz, zmusili drugą stronę do kapitulacji i nawet jeszcze nie odpuszczają, tylko lecą dalej i przykrywają na przykład, wiecie, kwestie afer, nie? Które oni mieli i kwestie komisji śledczych do tych afer, tym, że oni próbują teraz swoją komisję śledczą, nie? I jakby próbują jakkolwiek wbić się w tą dyskusję i w tą rozmowę. No wychodzi im to całkiem nieźle, no bo ewidentnie widzimy jakieś takie, no, szybkie, szałaputne ruchy ze strony opozycji, która gdzieś tam kłóci się wewnętrznie. I wydaje nam się, że ta afera jest prognostykiem ogólnie tego, co będzie się działo w tej kadencji, kadencji, w której PiS będzie faktycznie mocną opozycją. Dlaczego? Dwa powody naszym zdaniem główne. Pierwszy powód to jest oczywiście prezydent, nie? Prezydent, który z jednej strony, on ma mocną pozycję, może wetować rzeczy, nie? Tylko że jeśli prezydent będzie po prostu wetował wszystko jak leci, no to to nie będzie wyglądało dobrze i opozycja w bardzo mocny sposób dostanie takie możliwości narracji, które ją będą ratowały. Oczywiście będzie na tym cierpiała sprawczość, ale dalej na prezydenta ludzie też będą wkurzeni bardzo mocno, a pamiętajmy, że gdzieś w połowie tej kadencji, tak, no ten prezydent przestanie być prezydentem, na pewno on przestanie być, będą wybory prezydenckie i być może wygra ktoś z opozycji, nie? Więc jakby, wiecie, może będą brali go na przeczekanie. Ta sytuacja jest trochę inna, bo to nie jest tak, że Andrzej Duda wyszedł i zawetował ustawę o zamrożeniu cen energii, nie? Gdyby to zrobił, no to byłaby bardzo łatwe narzędzie dla opozycji, żeby w niego jechać. Tymczasem PiS rozkręcił bardzo dużą aferę z tej ustawy, tak? Pokazał, że patrzcie, jakby to jest jakiś zapis, który jest antypolski i on w ogóle służy niemieckiemu kapitałowi, a do tego wszystkiego te wiatraki zaraz obok domów i tak dalej, i tak dalej. Rozkręcił bardzo mocno tą imbę i doprowadził do sytuacji, w której tak naprawdę, jeśli Andrzej Duda teraz dostałby tą ustawę na biurko, oczywiście ta ustawa jeszcze może być zmieniona tysiąc razy, ale zostawmy to, nie? Już teraz wiecie, ona się zlepia w głowie z tymi właśnie rzeczami. To jeśli on ją dostanie na biurko i teraz jej nie podpisze, teraz ją zawetuje, cokolwiek, no to nagle dostajemy narrację pod tytułem, nie no, Andrzej Duda broni polskich interesów, prawda? Zobaczcie, co opozycja chciała złego zrobić, tutaj wprowadzić jakie prawa. Andrzej Duda zachował się bardzo dobrze, mąż stanu. I w tej sytuacji Andrzejowi Dudzie dużo łatwiej jest w tym momencie zawetować tą ustawę. Więc ta symbioza PiSu i Andrzeja Dudy jest jakby Piękna w rozumieniu PiSu z tej perspektywy, że to nawet nie chodzi do końca o to, że oni muszą mieć prezydenta, który po prostu, wiecie, wykonuje ich polecenia, co bardziej oni mogą wybierać tematy, na których mogą się skupiać przez całą tą kadencję, znaczy przez połowę tej kadencji w sumie, i wystawiać je prezydentowi w takiej formie, żeby brzmiały one jak ustawy, no po prostu oczywiste do zawetowania. I to jest bardzo mocna rzecz, którą PiS jako opozycja będzie w całej tej kadencji, przez połowę tej kadencji przynajmniej, posiadał. I to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jaka działa bardzo mocno na korzyść PiSu, to to, że opozycja nie jest monolitem, tylko są różnymi partiami. I to wyszło bardzo mocno w tym wypadku, bo kiedy PiS wybrał jedną rzecz, którą zaczął atakować bardzo, ale to bardzo mocno, to okazało się, że ktoś musi wziąć na siebie winę za ten projekt, nie? No i trochę nikt się nie kwapi, bo to polityka, więc oczywiste, że nikt się nie będzie kwapił. Sztuczka polega na tym, że jeśli nikt się nie kwapi, żeby wziąć na siebie odpowiedzialność, to trochę nikomu nie wypada tej ustawy bronić bardziej, czy tam tej wrzutki, bronić bardziej niż innym, nie? No bo wiecie, jakby ciężko tak pójść na noże i pójść do końca mówiąc nie, to jest dobra ustawa, będziemy tego bronić do końca. W sytuacji, kiedy nikt nie chce powiedzieć, że to była jego ustawa, a konkretnie jego zapisy. No i z tego wynika to, że kiedy opozycja, wcześniejsza opozycja atakowała PiS, to PiS mógł stać de facto gdzieś tam twardo na jednym stanowisku. Oczywiście była suwerenna Polska, która się trochę wyłamywała pod koniec tej kadencji, ale i tak, nie? W sensie PiS jako PiS stał twardo i mówił, że to jest jakby spoko, robimy, to jest nasze i tak dalej. I mogli o to walczyć do końca. Teraz, kiedy macie, wiecie, różne partie, które gdzieś tam też myślą o przyszłych wyborach, które myślą o wyborach prezydenckich i tak dalej, no to te partie nie chcą na siebie brać tych najgorszych rzeczy z koalicji, nie? One nie będą tego broniły do końca, nie będą tego broniły do śmierci i są w stanie się wycofywać, są w stanie mówić, a nie, no bo my nie wiedzieliśmy, że tak to będzie wyglądać, to faktycznie może też za tym nie zagłosujemy. I to jest sytuacja, którą w naszej opinii PiS rozgrywa po prostu perfekcyjnie. Nie jest też może jakieś bardzo trudne z ich strony, wiecie, to nie są szachy pięć D, wystarczy znaleźć jakiś taki temat i po prostu go podrzucić, ale jeśli robią to umiejętnie i zrobią to odpowiednio mocno, to się odpowiednio mocno przebije do mediów, to będzie naturalnie występowało właśnie w ramach tej opozycji. I w naszej opinii to są dwa takie główne czynniki, które będą sprawiały, że PiS będzie silną opozycją. Niekoniecznie ich liczebność, chociaż ona oczywiście pomaga, ale właśnie to, nie? Właśnie ten czynnik prezydenta, on jest oczywisty i wszyscy o nim mówią, ale właśnie w tym rozumieniu też wystawiania prezydentowi po prostu piłek po to, żeby on je ścinał w opozycji w twarz, a także druga kwestia, czyli właśnie kwestia tych wewnętrznych podziałów, które będą wychodzić na poziomie tego, że nikt nie chce na siebie brać za dużej odpowiedzialności. I do tego to jest trochę obok tematu, ale chcemy zrobić jeden wrzut, który, o którym myśleliśmy ostatnimi czasy, wrzucamy wam go pod rozwagę, bo uważamy, że jest ciekawy. Wszyscy narzekają na to, że ten rząd Morawieckiego cały czas rządzi, w sumie po co to, nie? I jakby ten główna teoria jest taka, żeby się nachapać i tak dalej. W sumie wydaje nam się, że on osiąga swój cel. I to jest może bardzo personalne z naszej strony jako twórców tego kanału, ale no jak my sobie słuchamy rozmów politycznych wszelkiego rodzaju, czy tam poranków i tak dalej, to my zaczynamy już mieć problem i zaczynamy być bardzo znudzeni faktem, że jak się bierze do tych poranków polityków opozycji, nie? To politycy opozycji, z którymi się w ogóle rozmawia już jak z ministrami, bo wiecie, już jesteśmy na etapie, w którym się mówi, o, pan będzie ministrem tego, a gość mówi, no jeszcze nie wiadomo, dobrze, dobrze, ale rozmawia jakby pan był, gość, no dobrze, w dużym skrócie, to potem przychodzą konkretne pytania. No i ci posłowie tak naprawdę są w bardzo, ale to bardzo niezręcznej roli, bo muszą odpowiadać w takiej formule, no w sumie to ja nie wiem, co bym konkretnie zrobił z tym tematem, może powinniśmy zachować tę inwestycję PiSu, ale może ją wywalić, na pewno powinniśmy ją trochę zmienić, ale ja w sumie nie wiem, jak wyglądają dokumenty do końca i nie wiem, jak wszystkie umowy były podpisane. No tak, ale jest dużo publicznych informacji na ten temat. No tak są, ale ja bym chciał więcej publicznych informacji, albo też tych, które nie są publiczne, więc ja też muszę audyt zlecić I jakby to jest strasznie, ale to strasznie irytujące. I dla jasności, to jest prawda, wierzymy tym ludziom. To jest nawet odpowiedzialne podejście, że muszą powiedzieć, że no nie, no chwila, musimy się zastanowić. Musimy sprawdzić wszystkie możliwości, ja nie jestem w stanie teraz udzielić odpowiedzi. Jakby my to, my to akceptujemy, to jest sensowna odpowiedź. Tylko że jak się jej słucha przez już nie wiem, który tydzień z rzędu, to człowiek zaczyna mieć trochę dosyć. Faktycznie, PiSowi udaje się całkiem nieźle obrzydzić ludziom ten rząd, który wiecie, przez to jak bardzo wszystkim się wydaje, że ten rząd już rządzi na takim poziomie, ale to jest wiadomo, że przecież opozycja ma większość, to właśnie wydaje się, że on nic nie robi. I to naprawdę powoli zaczyna być irytujące. W ogóle gdzieś w tym można trochę upatrywać kariery Hołowni, który po prostu jest jedyną osobą, która faktycznie, wiecie, no teraz jakoś robi te rzeczy trochę bardziej niż wszyscy, a jest z tego obozu nowej władzy, dlatego wszyscy tak na niego patrzą, ale jakby no po prostu wiecie, ci ministrowie strasznie męczące. Jest to po prostu jakiś taki argument za tym, że może PiS jakby z politycznej czysto perspektywy, ze swojej własnej perspektywy interesu miał rację, przeciągając to wszystko jak najdłużej tylko mógł. Bo wydaje się, że trochę zaczyna działać. Ale zejdźmy już z tej strategii PiSu i przejdźmy do rzeczy śmiesznej, czyli y, pizzy za dwadzieścia dwa miliony złotych. Znaczy w ogóle nie, ale jakby... Słuchajcie, historia. Ogólnie jest sobie tak, że w Polsce jak partie są finansowane, nie, z budżetu państwa się dostają subwencje, et cetera, no to muszą składać takie coroczne podsumowanie swoich wydatków, tak, do P K W, to znaczy ogólne sprawozdanie finansowe. No i to sprawozdanie finansowe sobie P K W sprawdza, no i mówi, że jest git, albo mówi, że nie jest git. No i ogólnie w Polsce od zawsze, dosłownie od, w sensie odkąd my pamiętamy nawet, nie? Zawsze jakaś partia ma problem z tym, że coś jest źle zapisane w tych papierach i tak dalej i P K W nie chce dać im finansowania po prostu, które im się teoretycznie wcześniej należało. I taką rzeczą, która prawie zawsze wybucha, to jest kwestia tego, że partie polityczne w Polsce mogą być, kredytować się, tak, mogą się zadłużać tylko u banków i to brzmi sensownie, tak, no bo nie chcemy jakby, wiecie, jakiegoś dużego kapitału albo jakichś bardzo bogatych ludzi, którzy, wiecie, pożyczają pięć baniek jakiejś partii, a potem mają takie, no wiecie, bo wam dużo pieniędzy pożyczyłem, to może byście jednak tą ustawę przepchnęli. To brzmi sensownie. Problem jednak dla niektórych partii polega na tym, że P K W jest bardzo, ale to bardzo dokładne, co też wynika z orzeczeń sądów i tak dalej. Mianowicie, jeśli pójdziecie sobie po spinacze, jako nie wiem, tam ktoś to pracuje w biurze jakiejś partii, nie? I kupicie te spinacze za swoje pieniądze, bo zapomnieliście karty firmowej i wrócicie do, do biura i sobie przelejecie pieniądze z konta firmowego, znaczy nie firmowego, partyjnego, na swoje konto, no to jakby teoretycznie git, nie? No tam pięć złotych jakby, że nie wiem, spinacze, jakby nawet mniej, no cokolwiek kupicie, no to jakby no nie powinien być problem, nie? No ale jest, bo teoretycznie w tym czasie, kiedy wy zapłaciliście, a potem wam oddali, no to w tym czasie partia miała u was dług, a to sprawia, że nie dostajecie pieniędzy, nie? No właśnie, no i tutaj wchodzi Hołownia cały na biało, właściwie jego partia, która sobie w tym roku nastukała takich płatności tam za około sześć koła, ale taką, taką najważniejszą rzeczą, którą kupili, to była pizza na zebranie zarządu, w ogóle super sprawa. No i ogólnie na pizzę mogła ich strasznie drogo wyjść, bo przez to, że podpadli właśnie pod to, co tłumaczyliśmy, to mogli stracić dwadzieścia dwa miliony finansowania. To jest całkiem niesamowite, nie? I dla jasności to jest rzecz, która się działa. Nie działa się na poziomie finansowania, ale działa się, że partiom odrzucano przez to już to naprawdę często sprawozdania finansowe. I uwaga, tu jest drugie niespodziewane koło ratunkowe w ogóle w tym odcinku. Dwa niespodziewane koła ratunkowe. Mianowicie koło ratunkowe od PiSu dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Mianowicie PiS na początku tego roku przepchnął ustawę, która trochę minimalizuje skutki takiego działania i tam mówi, że wiecie, tam wprowadza jakiś próg na zasadzie jednego procenta, że jak tam wiecie, te, to zadłużenie nie wyniosło jednego procenta, jakiś tam powiedzmy do tych dochodów tej partii, czy tam ogólnie pieniędzy, które posiada, no to w sumie git, olać to, nie? Więc pizka kosztowała tyle, ile miała kosztować, nie wiem ile miała kosztować, ale ileś tam, nieważne. W każdym razie no nie dwadzieścia dwa miliony złotych, to jest całkiem ciekawe. Chociaż tutaj zaznaczymy, że dziwimy się, że Hołownia tak gra sobie na krawędzi, bo jakby oni już mieli przygody kiedyś z P K W, które jakby im powiedziało, że wasze sprawozdanie jest bez sensu, a oni powiedzieli, ale my nie mieliśmy żadnych pieniędzy przecież w partii. A P K W powiedziało, no tak, nie mieliście, ale sobie pokrywaliście to z tej fundacji, co jest obok, czy tam tego think tanku i tak dalej, z tych rzeczy dookoła, więc w sumie jakby co to ma być? Wtedy Hołownia się strasznie oburzył i powiedział, że nie, absolutnie, że my to kierujemy do Sądu Najwyższego, bo to tak nie może być. I Sąd Najwyższy powiedział, nie no, P K W ma rację, mordy, w sensie bez sensu. Więc jakby to nie jest ich pierwsza inba gdzieś tam, nazwijmy to tego typu. Jesteśmy trochę zaskoczeni, że tak frywolnie podchodzą do zarządzania, no ale cóż, no jakby ryzyko, ryzyko. Kto nie ryzykuje, ten nie je pizki, prawda? A kto nie subuje, ten nie widzi orbów, więc jakby stawcie suba, stawcie lajka, to będzie bardzo miło, będzie widzieć nasze filmy. Nasz Instagram, polecam go serdecznie, nasz inny film, serdecznie go polecamy. Serdecznie dziękuję naszym patronom i zachęcamy do zerknięcia w naszego Patronite'a. Staram się starać dla was. Cześć!